Cześć, chciałem Wam dziś pokazać bardzo fajne coś dla iPhone'ów pięć. To coś to jest etui firmy Beyzacases, która robi ładne, skórzane właśnie etui, pokrowce dla naszych i urządzeń. Jak widać, nawet opakowanie jest bardzo ładne, bardzo eleganckie. Pasuje do naszych iPhone'ów. To ciut ucierpiało podczas długiej podróży i kilku, z kilkoma przesiadkami. Ciekawostką jest, jak widać, bo mówię, bo mówiłem Wam o etui skórzanym, a tutaj widzicie woreczek. To etui jest sprzedawane właśnie w takim woreczku, w zestawie z takim woreczkiem. A samo etui wygląda tak. Prawda, że ładne? Tak, tak, to jest portfel przy okazji. Jeszcze nie widzieliście, gdzie jest iPhone, zaraz Wam go pokażę. Tutaj, jak widać, możemy trzymać karty, banknoty, jeżeli ktoś ma, mi się czasem zdarza, niestety nie są to wielkie nominały, dowód osobisty, no wszystkie takie szpargałki typowe, co się nosi. No jedynie mamy problem z monetami, ale też go rozwiązałem. iPhone jest tu. Wyjmuje się go łatwo, wkłada się go łatwo, jest dobrze zabezpieczony. To etui jest już przeze mnie używane w ciężkich, naprawdę w ciężkich, trudnych warunkach już od kilku, chyba ponad pięciu dni, w zasadzie prawie tydzień. Spisywało, spisuje się bardzo dobrze. Używałem go podczas spacerów z psem, gdzie często sięgałem po iPhone'a, żeby zrobić zdjęcie. Ciach, wyjęty, bach, już możemy robić zdjęcia. Na jarmarku, gdzie mieliśmy stoisko z akcesoriami świątecznymi i nie apple'owskimi tym razem, gdzie też trzeba było i to na mrozie często wyjmować iPhone'a, tudzież wyjmować, mieć dostęp do <laughs> pieniędzy. Spisuje się bardzo dobrze. Nosiłem go też często nie tylko luzem w kieszeni, ale właśnie w tym woreczku, który sobie wieszałem na, na szyi, na smyczce. Też ciekawy sposób na, na przechowywanie yy, iPhone'a. To, co tak brzęczy, to właśnie mój sposób na monety. Używam tego woreczka jak z sakiewki i po prostu ciaki, monety sobie w nim trzymam, co nie przeszkadza właśnie, żeby mi w tym samym worku nie trzymał sobie etui z iPhone'em. I, I mimo właśnie takiego traktowania, jak widzieliście, etui nie ucierpiało przez te kilka dni ciężkich testów. Wygląda jak funkielnówka. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajne. Jeszcze jedna ciekawostka. Jeżeli na iPhone'a założę takie cienkie plastikowe, taką cienką plastikową obudowę, nadal bardzo dobrze, bez problemów wchodzi do tego portfelika. Tak samo dobrze można go wkładać i wyjmować. Jak widzicie, to jest miejsce na iPhone'a pięć.
Tak jak mówiłem, bardzo, bardzo fajna rzecz, dobrze zrobiona, dobrze wykonana, z dobrych materiałów. Wbrew, na początku jak je zobaczyłem, byłem, miałem pewne obawy, czy to się da wygodnie używać. Okazało się, że jest naprawdę bardzo praktyczne. Ktoś, ktoś pomyślał podczas projektowania. Polecam, sprawdzone osobiście, tak jak mówiłem już kilka razy, w trudnych warunkach, beyzacases kropka com.